Wystawa Lekcja Malarstwa Profesora Ballarina została przygotowana przez nasze muzeum z uwagi na to, że wszystkie prace doczekały się konserwacji. Pokazujemy całą kolekcję, to jest 38 prac. Są to prace akwarelowe, pastele, są to prace też olejne. Jest to przedstawienie świata artysty, jego wizji, jakie towarzyszyły mu przez 28 lat, które tutaj wraz z rodziną przeżył w Lesznie. Pochodził z Czech, przyjechał tutaj do Leszna w 1917 roku, kiedy skończył Akademię Sztuki i Rzemiosła Artystycznego we Wrocławiu. Dostał tutaj pracę w naszym gimnazjum leszczyńskim i oprócz tego uczył także w Powszechnej Szkole Męskiej i w Szkole Handlowej i Budowlanej. Był kochany przez swoich uczniów, był wspaniałym nauczycielem, nauczył ich bardzo dużo, także niektórzy z nich poszli w ślady profesora i zostali profesjonalnymi artystami. Oprócz oczywiście działalności pedagogicznej zajmował się różnymi dziedzinami życia kulturalnego w Lesznie. Zajmował się scenografią, reżyserowaniem przedstawień teatralnych, a także uczestniczył w życiu na przykład leszczyńskich chórów, czy to chóru dębińskiego, czy chóru Chopin. Prezentujemy tutaj różną tematykę prac Wilhelma Ballarina, bo są tutaj i prace o tematyce figuralnej, rodzajowej, jest sporo portretów, są też sceny rodzajowe i sporo architektury. Najczęściej oczywiście utrwalał wizerunki związane z miastem, ale także z okolicznymi miejscowościami, takimi jak Osieczna czy Rydzyna. Swoje obrazy pokazywał nie tylko tutaj w Lesznie na wystawach, ale także w Poznaniu bardzo często. W 1935 roku była dosyć istotna wystawa i ważna dla Ballarina, ponieważ była to wystawa wspólna z Janem Hrynkowskim. Cieszyła się ona dużym powodzeniem i zebrała dobre recenzje.